Hallöchen und herzlich willkommen auf meinem Kanal Niemiecki da się lubić. Dni tygodnia należą do podstawowego słownictwa w języku niemieckim i z pewnością przydadzą się podczas rozmowy po niemiecku. Dzisiaj właśnie o tym będziemy się uczyć. Zapraszam. Los geht's! Dni tygodnia po niemiecku. Die Wochentage. Die Woche to tydzień. Der Tag to dzień, a die Tage to dni. Die Woche tydzień. Der Tag dzień. Die Tage dni. Czyli die Wochentage dni tygodnia. Die Wochentage dni tygodnia. Wszystkie dni tygodnia w języku niemieckim, podobnie jak miesiące i pory roku, są rodzaju męskiego, czyli mają rodzajnik der. Wszystkie dni tygodnia piszemy również dużą literą. Montag, Montag, poniedziałek. Dienstag, Dienstag, wtorek. Mittwoch, Mittwoch, środa. Donnerstag, Donnerstag, czwartek. Freitag, Freitag, piątek. Samstag, Samstag, sobota. Sonntag, Sonntag, niedziela. Powtórzmy jeszcze raz. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Samstag und Sonntag, czyli sobota i niedziela, tworzą das Wochenende, czyli weekend. Das Wochenende, weekend. Jeżeli chcesz powiedzieć po niemiecku, że robiłeś coś w dany dzień tygodnia, to musisz użyć przyimka am, czyli w tym wypadku am znaczy w. To bardzo ważne. Dni tygodnia w języku niemieckim łączą się zawsze z am. Na przykład am Montag kocht er eine Suppe. Am Montag kocht er eine Suppe. W poniedziałek gotuje on zupę. Spielst du am Dienstag Fußball? Spielst du am Dienstag Fußball? Grasz we wtorek w piłkę nożną? Am Mittwoch gehe ich ins Kino. Am Mittwoch gehe ich ins Kino. W środę idę do kina. Maria besucht ihre Oma am Donnerstag. Maria besucht ihre Oma am Donnerstag. Maria odwiedza swoją babcię w czwartek.
Am Freitag arbeitet sie nur bis zwölf Uhr. Am Freitag arbeitet sie nur bis zwölf Uhr. W piątek pracuje ona tylko do dwunastej godziny. Ich lese ein Buch am Samstag. Przeczytam książkę w sobotę. Am Sonntag gehen wir vielleicht spazieren. Am Sonntag gehen wir vielleicht spazieren. W niedzielę może pójdziemy na spacer. Inne bardzo przydatne słówka dotyczące dni tygodnia. Heute. Heute. Dzisiaj. Morgen. Morgen. Jutro. Übermorgen. Übermorgen. Pojutrze. Gestern. Gestern. Wczoraj. Vorgestern. Vorgestern. Przedwczoraj. Heute ist Donnerstag. Heute ist Donnerstag. Dzisiaj jest czwartek. Gestern war Mittwoch. Gestern war Mittwoch. Wczoraj była środa. Vorgestern war Dienstag. Vorgestern war Dienstag. Przedwczoraj był wtorek. Morgen ist Freitag. Morgen ist Freitag. Jutro jest piątek. Übermorgen ist Samstag. Übermorgen ist Samstag. Pojutrze jest sobota. Endlich Wochenende. Wreszcie weekend. Endlich Wochenende. Wreszcie weekend. Ich habe heute Hausaufgabe für dich. Ich habe heute Hausaufgabe für dich. Mam dla Ciebie na dzisiaj zadanie domowe. Nieważne, w jaki dzień to oglądasz, napisz w komentarzu poniżej, jaki jest dzisiaj dzień u Ciebie, jaki był wczoraj dzień i jaki będzie jutro. Pamiętaj, że poprzez tworzenie zdań uczymy się dużo szybciej. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao!